Dzień dobry. Widać, że chyba dzisiaj jest mecz otwarcia Mistrzostw Świata, bo trochę się przerzedziło.
Bo goście nudni, nie wiedzą, kto przyjechał.
Także witamy na naszej trzeciej konferencji prasowej tutaj w Katarze przed naszym meczem inaugurującym nasz udział w Mistrzostwach Świata z Meksykiem. Dzisiaj z nami jest Sebastian Szymański i Bartosz Bereszyński. Zapraszam do zadawania pytań. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Adrian Borecki, Telewizja Polska. Pytanie do Sebastiana i Bartka. Jak się czujecie po dwóch treningach? Jak przebiega aklimatyzacja i czy już przyzwyczailiście się do tych katarskich temperatur? Dziękuję.
Dzień dobry. Myślę, że aklimatyzacja przebiega bardzo dobrze. Każdy z nas spodziewał się tutaj dużych upałów, natomiast musimy przyznać, ja muszę przyznać, że jestem rozczarowany na plus i nie jest tak źle, jak wszyscy mówili. Dzisiaj myślę, że jest taka pogoda na bluzę aktualnie, więc myślę, że są to bardzo fajne warunki do grania w piłkę. Również podczas treningów w zasadzie trenujemy w miarę podobnych godzinach, w jakich będziemy rozgrywać mecze, więc nie doskwiera to tak bardzo. Myślę, że ta wilgotność powietrza jest oczywiście, natomiast są to warunki sprzyjające do tego, żeby trenować, żeby grać na dużej intensywności.
Sebastian?
Nie mam nic do dodania, tak szczerze.
Filip, proszę.
Dzień dobry, Filip Jastrzębski, Polskie Radio Jedynka. Pytanie do was obu właściwie. Chciałbym zapytać o to, bo teraz często pytamy piłkarzy, czy to twój ostatni mundial, czy twój ostatni turniej. Oczywiście was nie ma co o to pytać. Natomiast chciałbym, żebyście obaj powiedzieli, w jakim momencie kariery jesteście i czy jest to dla was najlepszy moment, czy kiedyś czuliście się tak dobrze, no przede wszystkim piłkarsko, po prostu w jakiej jesteście formie indywidualnie.
Dzień dobry. Ja na pewno czuję się bardzo dobrze. Myślę, że ta forma jest odpowiednia i oczywiście ten turniej to jest spełnienie marzeń, więc jeszcze podwójnie się cieszę, że ta forma w klubie jest odpowiednia i mam nadzieję, że pokażę to wszystko na tym wielkim turnieju i tak jak mówię, no, że będzie to wyglądało bardzo dobrze.
Ja również jestem na takim etapie kariery, gdzie już Można powiedzieć, można mnie uznać za zawodnika doświadczonego, a nie jestem jeszcze na tyle, gdzieś nie chcę brzydko powiedzieć, że stary, natomiast jestem już po 30, więc plecy jeszcze nie bolą rano, więc to jest, cieszy oczywiście pół żartem, pół serio, natomiast również patrząc na moje wyniki, jeżeli chodzi o fizykę w meczach ligowych w tamtym sezonie, w tym sezonie, to są one notorycznie poprawiane i gdzieś coraz lepiej to wygląda pod tym aspektem, więc myślę, że to też się w dzisiejszych czasach wszystko przesunęło i teraz jestem w takim moim najlepszym okresie pod względem takim fizyki, więc jestem przekonany, że ten turniej również będzie kolejnym plusem.
Dzień dobry, Adrian Menik, TVN24, cześć panowie, witajcie. Chciałem zadać najpierw może, Sebastian, do ciebie. Co ci dał ten transfer do Feyenoordu? Jakbyś mógł teraz właśnie tak podsumować i patrząc na to, w którym miejscu teraz jesteś, że jesteś na mundialu, jesteś w Katarze, za chwilę będziesz grał z orzełkiem na piersi, jakbyś właśnie ocenił ten transfer? No i przede wszystkim jakbyś ocenił ten pierwszy mecz z Meksykiem? Czego możemy się spodziewać? Wiem, że już pewnie kilka odpraw za wami, jakbyś mógł właśnie ocenić słabe i mocne strony pierwszego rywala w grupie C. Dziękuję.
Na pewno transfer do Feyenoordu dał mi wszystko. Poprzez pewność siebie, taką czystość w głowie. Nie muszę się jakoś mocno dekoncentrować, więc na pewno ten transfer pozwolił mi wejść na wyższy level i wydaje mi się, że to też widać podczas tego sezonu. Oczywiście analiza już mniej więcej jest za nami, wiemy, czego się spodziewać, ale chyba fajnie było to zostawić w drużynie, nie będę tego zdradzał. Oczywiście też wiemy, że wszystko może się zmienić na boisku, ale tak jak mówię, analiza już została gdzieś tam przeprowadzona i na pewno można powiedzieć, że wiemy, jak Meksyk chce grać i na pewno postaramy się do tego stosować.
Super, dziękuję Sebastian i Bartosz, do ciebie pytanie. Chciałem ciebie zapytać właśnie, jak ty oceniasz reprezentację Meksyku. Wiem, że na pewno na co dzień występujesz w Serie A, no to Hirving Lozano nie jest ci obcym zawodnikiem. Powiedz, czy on będzie takim największym zagrożeniem, jeżeli chodzi o reprezentację Meksyku, czy też nie? No i przede wszystkim jakbyś porównał naszą drużynę teraz, patrząc na skład, na atmosferę, na podejście do tego turnieju, patrząc na ostatni turniej, czyli na Euro 2020. Czy ta drużyna, która jest teraz tutaj w Katarze, jest lepsza, silniejsza, wie czego chce, wie po co tutaj przyjechała i będzie mogła się dobrze zaprezentować właśnie najpierw w grupie, a później być może uda się spełnić te marzenia, czyli wyjście właśnie z grupy i mecz numer 4. Dziękuję.
To zaczynając od Meksyku, myślę, że na pewno Lozano w ostatnich tygodniach, przede wszystkim w Serie A, prezentował wysoką formę. Myślę, że jest to zawodnik, który na pewno jest taką indywidualnością w zespole z Meksyku. Analizowaliśmy ich ostatnie mecze, czy kwalifikacyjne, czy eliminacyjne, czy ostatni mecz ze Szwecją chociażby. Na pewno widać w nich dużą jakość piłkarską, że lubią grać w piłkę. Mają swoje słabsze strony, które my będziemy chcieli wykorzystać i pod to się przygotowujemy. Oczywiście wiemy, że jest to zespół na pewno bardzo dobrze wyszkolony technicznie. Uważam, że jest to mimo wszystko mocniejszy zespół niż chociażby ten, z którym mierzyliśmy się kilka dni temu. Bardzo dużo aspektów podobnych technicznie przede wszystkim. I myślę, że jest to bardzo, bardzo wymagający przeciwnik, natomiast oczywiście my znamy swoje mocne strony i chcemy ten mecz wygrać i jestem przekonany, że tak będzie. A jaka była druga część pytania, bo...
Ocena drużyny z Euro 2020, teraz atmosfera.
Okej. Myślę, że jeżeli patrząc na indywidualności, na pewno forma poszczególnych piłkarzy jest zdecydowanie tych, którzy powinni tutaj wieść prym w naszej drużynie, mówię o indywidualnościach największych, jest chyba wyższa niż chociażby w turnieju podczas Euro 2020. Natomiast myślę, że na takich turniejach przede wszystkim drużyna ma duże znaczenie i na ten moment mogę stwierdzić, że jest to drużyna, w której atmosfera bardzo fajna i na boisku, i poza boiskiem. Stworzyliśmy naprawdę mocny, mocny, mocny zespół, który ma fajne fundamenty do tego, żeby osiągnąć coś dużego i nie ma co dużo mówić, bo o tym można mówić pięknie, natomiast my musimy to pokazywać na boisku i już we wtorek będzie fajny, fajny, fajny gdzieś moment do tego, żeby to wszystko udowodnić i przełożyć na mecz.
Hi, good afternoon. This is Jose Maria Garrido from Marca Claro and Claro Sports by Mexico. I was trying to ask first, Sebastian, now you spoke a little about Feyenoord. You know very closely a player that is not going to be here, that is Sebastian Jimenez. What can you tell us about he will not be here? Have you spoke to him? Do you think it's something weird that he's not with this national team? But how would you describe the player and what references do you have about him as a team, as a co-player?
Po polsku, tak? Tak, na pewno z Santiago znamy się bardzo dobrze. Razem gramy, razem spędzaliśmy mnóstwo czasu. Moim skromnym zdaniem na pewno zasłużył na to, żeby być tutaj w Katarze z swoją reprezentacją. Tak się nie wydarzyło. No nic, no, tak jak mówię, zasłużył na to, bo jest bardzo dobrym zawodnikiem i na pewno strzelił dla nas bardzo dużo bramek.
Tak jak mówię, no, szkoda, że go tutaj nie ma, ale gdzieś tam nie rozmawiałem z nim o tym, bo wiem, że to dla niego też było wielkie zaskoczenie, że się nie znalazł w kadrze na mundial, więc też jakoś nie chciałem naciskać na niego i no tak jak mówię, no, szkoda, ale tak przez ten okres, który spędziliśmy razem, mogę powiedzieć, że jest naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem i zasłużył na to, żeby tutaj być.
Thank you. And Bartosz, if may I ask you something quickly? You have spoken about Hirving Lozano, but what do you say about his strength, individual one-on-one, the way he breaks at the back of the defenders? What will you say about his strength and his weakness also when you face him in Serie A? Thank you.
Myślę, że na pewno Lozano jest to zawodnik, który szuka gry 1 na 1. Jest to bardzo dynamiczny, bardzo szybki zawodnik, który głównie szuka swojej prawej nogi. Również fajnie potrafi się znaleźć na długim słupku poprzez dośrodkowanie, chociażby z drugiej strony zamyka akcję, więc na pewno pod tym względem jest groźny i duża indywidualność. Lubi podejmować pojedynki i na pewno jest to zawodnik warty uwagi i musimy na niego uważać.
Szymon Borczuch, TVP Sport. Sebastian, jeżeli mogę. To nie jest twój z pewnością ostatni mundial, natomiast to jest twój pierwszy wielki turniej z reprezentacją Polski. Czy to, co teraz przeżywasz, czujesz, możesz porównać z czymkolwiek, co do tej pory w karierze doświadczałeś?
Wydaje mi się, że nie, że na pewno to jest wielki turniej, spełnienie marzeń, ale jakoś nie czuję jakiegoś stresu, na pewno chcę cieszyć się tą chwilą, bo wiem, że oczywiście powiedziałeś, że to nie jest mój ostatni mundial, ale też pewności nie ma, więc staram się cieszyć tą chwilą, staram się czerpać z tego jak najwięcej. No i po prostu korzystać, bo to jest naprawdę wielki turniej i myślę, że każdy, kto zaczyna grę w piłkę, marzy o tym, żeby grać w tym turnieju.
Dzień dobry, Marcin Wesołek, Wyborcza. Ja mam pytanie do Bartka Bereszyńskiego, dwa w zasadzie. Czy czujesz, że tym meczem z Chile zrobiłeś jakiś taki krok czy kroczek ku pierwszemu składu reprezentacji Polski? I drugie pytanie związane z kontuzją Karima Benzemy. Wiem, że ona została odniesiona na treningu. Wiemy też, że Benzema miał wcześniej problemy mięśniowe, ale chciałem spytać o wasze nastawienie na treningach. Czy wy trenujecie na maksa, czy troszeczkę jednak macie z tyłu głowy, że za chwilę trzy ważne mecze i trzeba troszeczkę uważać?
Nie no, oczywiście każdy z nas ma z tyłu głowy, że te mecze się już zbliżają, natomiast idąc tym tokiem rozumowania, no przez ostatnie 3 miesiące nie trenowałbym na pełnych obciążeniach, bo każdy z nas miał w głowie to, że za chwilę zbliża się turniej i trzeba uważać przede wszystkim na kontuzje, na różnego typu rodzaje, które mogą wyeliminować nas z tego turnieju. Oczywiście Nie ma co dużo na ten temat myśleć. Ja uważam, że jeżeli się trenuje na maksa, na 100%, to te kontuzje się nie zdarzają, może zdarzają się w mniejszym stopniu, bo wtedy ciało jest przygotowane na różnego typu jakieś uszkodzenia czy jakieś zderzenia. Natomiast pierwsze pytanie, czy ten mecz z Chile coś na pewno dał trenerowi jakieś odpowiedzi na pytania, mówię tutaj o całym zespole, nie tylko o swoim występie. Ja oczywiście zawsze na każdym treningu, każdym meczu staram się udowadniać i pokazywać, że to ja powinienem grać. Myślę, że to jest zdrowa, zdrowa rywalizacja i tak być powinno, a potem już decyzja należy do trenera. Każdy z nas daje swoje najlepsze strony na meczach, treningach, żeby to on wybiegł chociażby we wtorkowym meczu.
Tomasz Kowalczyk, Radiowa Jedynka. Pytanie do obu panów. Czy już oczami wyobraźni widzicie ten dzień, widzicie wtorek, jak on będzie wyglądał i czy będzie się różnił ten mecz od wielu, jakie rozegraliście w karierze? Nastawiacie się wyjątkowo na to spotkanie.
No i tak i nie. I ten mecz się będzie różnił i nie będzie się różnił. Zasady są te same, wszystko jest to samo, natomiast na pewno jeżeli chodzi o przygotowanie do meczu, na pewno będzie czuć ten ciężar tego zbliżającego się meczu, dużego meczu. Wielu z nas żyje tym już od dłuższego czasu i na pewno ta presja narastająca z rangą meczu, rangą turnieju będzie się pojawiała. Natomiast no, jesteśmy doświadczonymi piłkarzami, może nie wszyscy, natomiast gramy w dobrych ligach, bardzo dobrych ligach, w bardzo dobrych klubach i my musimy jako zespół pomagać sobie nawzajem. Na pewno mamy w drużynie kilku chociażby debiutantów na dużym turnieju. Nie mówię tutaj o Sebastianie, chociaż mimo mówi, że jeszcze nie był na dużym turnieju, natomiast jest to doświadczony piłkarz, który zagrał wiele ważnych meczów chociażby w Europie. Ale są też zawodnicy dużo młodsi przede wszystkim i to my musimy tą drużyną, tą atmosferą wewnątrz musimy sobie pomagać i nakierować się na odpowiednie nastawienie mentalne do tego meczu i ja osobiście zaczynam powoli odczuwać gdzieś już zbliżający się mecz i to przygotowanie już taki, myślę, że takie 48 godzin przed meczem to już wkracza w taki decydujący etap.
Tak jak tutaj Bartek powiedział, myślę, że jakoś zasady będą te same i wszystko ogólnie będzie to samo, ale na pewno możemy czuć, że ten dzień nadchodzi. Aczkolwiek ja osobiście jakoś za bardzo się nie skupiam na tym, chcę się od tego odciąć, bo wiem, że to może sparaliżować, więc ja po prostu staram się wykorzystać te dni do tego spotkania, żeby się przygotować jak najlepiej i potem wyjść i to pokazać na boisku. I tak jak mówiliśmy, że wiadomo, że mamy młodą, młodą, młodą drużynę, mamy młode pokolenie, ale też mamy doświadczonych zawodników i myślę, że to w tym turnieju i w pierwszym meczu zaprocentuje.
Dzień dobry panowie, Bartek Kubiak, Sport.pl. Ja się tak chciałem zapytać, bo sami mówicie, że już znacie ten plan na Meksyk, ale jeszcze kilka dni temu, jak Krystian Bielik przed meczem z Chile był na konferencji, to mówił, że ta operacja się jeszcze nie zaczęła, więc pewnie nie uchylicie mi za dużo, ale rozumiem, że już odprawy wszystkie są za wami i ten plan jest znany, tak? Że to jest jedno pytanie, a drugie, jeżeli tutaj nie chcecie nic więcej powiedzieć, to może powiecie chociaż, gdzie Meksyk ma swoje słabsze strony, gdzie widzicie strony słabsze Meksyku?
Nie chciałbym się skupiać tutaj na słabszych stronach Meksyku. Może obejrzą dzisiejszą konferencję, powiedzą, zobaczą, jakie są słabsze strony i skupią się na tym. Nie ma sensu na ten temat rozmawiać. Krystian był bodajże, mówi, że dzień przed meczem, czyli we wtorek, my byliśmy w zasadzie jeden dzień razem, więc ciężko, żeby cokolwiek już zacząć przygotowania. Natomiast dzisiaj już jesteśmy tych kilka dni tutaj na miejscu. Mieliśmy dwie, trzy odprawy takie dłuższe o rywalu. Każdy z nas ma również dostęp, swój sposób na poznawanie piłkarzy czy poznawanie drużyny przeciwnej, analizując je indywidualnie, ale również te odprawy drużynowe, więc na pewno informacji mamy sporo. My teraz myślę, że też musimy się skupiać na tym, jak my chcemy grać, jak my znamy słabsze strony i lepsze strony rywali, natomiast my musimy myśleć o sobie i to my w tym meczu mamy rządzić i od samego początku do końca i strzelić więcej bramek niż przeciwnik.
To jeszcze jedno pytanie będę miał, Bartek, do ciebie. Jakbyś mógł porównać mundial w Rosji, mam na myśli bazę hotelową i także bazę treningową do tej tutaj, bo Kuba Kwiatkowski właśnie wypowiadał o tym, że już zrezygnowaliście z tych wysokich hoteli, że nie chcieliście czegoś takiego. Moim zdaniem ten hotel, w którym jesteście, jest znacznie lepszy, bo możecie sobie na spokojnie wyjść, macie basen, na pewno jakąś kawiarnię, jakieś leżaki, ale też te tutaj centrum, w którym się znajdujemy, jest oddalone jednak od centrum Doha, więc też podejrzewam, że jest i cisza, i spokój, można się skupić nad tym, żeby właśnie dobrze przygotować się do spotkań. Ale pytanie, jak ty to widzisz, jakbyś porównał właśnie tamtą bazę, a tą obecną? Dziękuję.
No myślę, że przede wszystkim my jako piłkarze mamy troszeczkę więcej spokoju, bo pamiętam te chociażby te sytuacje z Soczi, które gdzieś tam chociażby jakieś zdjęcia czy cokolwiek, tej prywatności na pewno tam nie było. Mieliśmy dużą styczność z innymi gośćmi hotelowymi, więc jakby tutaj jest to troszeczkę inaczej. Mamy swoje piętro, mamy spokojnie, możemy się przygotowywać, nie jesteśmy w jakiś sposób oblegani, więc na pewno jeżeli chodzi o ten komfort swobodności, to mamy na pewno dużo większy. Baza również tutaj jest wszystko bardzo dobrze, treningi na dobrych boiskach, siłownie przygotowane, tak jak wspomniałem, te temperatury nie doskwierają tak bardzo i myślę, że na razie tylko i wyłącznie same plusy, więc jesteśmy z tego zadowoleni.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy za udział w konferencji. Przypominam, dzisiaj trening jest w całości zamknięty dla mediów. Jutro oficjalna konferencja już w tym głównym centrum medialnym o 14:00 i 16:30 oficjalny trening tutaj w naszej bazie. Także dzięki, do zobaczenia.